Witaj marketerze, Paweł Grzech z tej strony. Dzisiaj taki na szybko mini live z samochodu pod tytułem Dlaczego M L M, marketing sieciowy musi być taki skomplikowany, taki trudny, nie? Bo ogólnie rzecz biorąc, mam nadzieję, że ten live się nam uda w samochodzie, będzie coś słychać, ostatnio chyba się udało. Ogólnie rzecz biorąc, marketing sieciowy jest w swojej takiej postaci bardzo prosty, nie? Bo masz sklep internetowy, dostajesz od swojej firmy M L M sklep internetowy i jak robisz w nim zakupy, to ci ten sklep płaci, można powiedzieć, nie? Czyli masz sklep, który płaci ci za to, że robisz w nim zakupy i dzielisz się tym z innymi osobami, nie? Czekaj, zaraz staniemy. Jak pokażesz innej osobie taki sam sklep, że ona też może robić sobie w takim sklepie zakupy i za to też będzie mieć pieniądze, na przykład, bo jakąś część do niej wraca, no to ty też masz za to, że ona zrobiła zakupy w tym sklepie, też masz za to jakiś procent, nie? I, no i to wszystko, nie? Cała prostota marketingu sieciowego, nie? Czyli masz sklep, w którym robisz zakupy, pokazujesz innym osobom też taki sklep, że oni też mogą mieć ten sklep dostęp, robić w nim zakupy i ty masz jakiś tam procent od tego, że ta osoba, której ty poleciłeś ten sklep, zrobiła w tym sklepie swoim zakupy na własny użytek i ma, i ty masz z tego prowizję, nie? Na przykład. Bardzo proste, nie? A ludzie komplikują, nie? Zastanawiają się, że bo i co teraz, mam, dostanę sklep, będę w nim robić zakupy i co teraz i tak dalej, nie? Bo chodzi głównie o to, że wymieniasz na przykład, załóżmy, że masz marketing sieciowy z produktami, nie wiem, jakieś suplementy diety, kosmetyki, wiadomo, nie? Takie, czy jakieś tam szampony, coś tam do prania, perfumy, kosmetyki, kremy, suplementy i tak dalej. Czyli zamiast na przykład robić te zakupy w Biedronce, robisz te zakupy w tym swoim własnym sklepie, nie? Czyli zamiast, nie wiem, kupować suplementy diety, nie wiem, w aptekach, gdzie one często są, jakby to delikatnie mówiąc, yy, takiej jakości wiadomo jakiej, to robisz je w swoim własnym sklepie, który dostajesz firmy M L M. Zamiast robić, kupować kosmetyki na przykład, nie wiem, w Biedronce czy w Rossmannie i tak dalej, no to robisz je we własnym sklepie, nie? Gdzie masz przeważnie w większości przypadków firm M L M, jednak te produkty, które te firmy tworzą, są lepszej jakości, wyższej. Oczywiście nie zawsze, są też firmy kiepskie, kiepskie. Firmy M L M nie wszystkie są dobrej jakości, nie wszystkie mają dobre produkty, trzeba sobie otwarcie powiedzieć. Jak źle trafisz, no to trudno, ale jak trafisz na fajną firmę, dobrą firmę, ugruntowaną z dobrą pozycją, która ma dobre produkty, to wiadomo, że te produkty są, produkty są wyższej jakości, nie? I suplementy, i kosmetyki i tak dalej, nie? I wtedy po prostu kupujesz we własnym sklepie, masz do tego jeszcze lepsze produkty, jak trafisz na dobrą firmę, wyższej jakości, no i masz za to, że masz ten sklep, się nim dzielisz, masz za to jeszcze płacone. Czyli bardzo prosta sprawa, nie? Dzielisz się sklepem z innymi, z innymi. A ludzie to komplikują bardzo, nie? Szczerze mówiąc, jakieś robią wyrzuty i tak dalej, że ojejku, zmienię sklep i teraz, nie wiem, świat staje do góry nogami. A to jest, to jest, to jest tak naprawdę prosta sprawa, nie? Wymieniasz sklep na inny, na ten, który ci płaci i pokazujesz innym, jak robisz to samo, nie? Czyli ogólnie mówiąc, marketing jest prosty, nie? Oczywiście do tego jeszcze później dochodzą jakieś bonusy od firm, za, nie wiem, za szybki start, za jakieś tam inne bonusy, awans, za awanse są bonusy pieniężne i tak dalej. Później są bonusy sam-, samochodowe od firm, również wycieczki i tak dalej, nie?
I czy marketing sieciowy faktycznie musi być taki trudny? Co ty myślisz? Czemu tak ludzie komplikują to wszystko, nie? Na przykład promocja marketingu sieciowego na Facebooku, też jakieś tam komplikacje, ludzie wysyłają jakieś spamy, spamowe wiadomości, jakieś dostają jakieś gotowe wiadomości, gdzie, gdzie często nawet mylą imiona, nazwiska tej osoby, do której wysyłają. Na przykład wysyłasz do jakiejś kobiety, to używasz imienia męskiego, czasami tak było już nieraz. I ludzie wysyłają takie bloki tekstowe, o tym już nieraz mówiłem, takie wielkie bloki tekstowe, nawet nie ma tam żadnego enteru, że te teksty są zbite w całość, że nie tego czytać, nie? Takie wielkie regułki, super nowy biznes, oho, oho, i jak świetnie i będzie fajnie, zarobimy kupę kasy, jesteśmy pierwsi na rynku i tak dalej, nie? A właśnie nie zawsze dobre jest to, że, teraz zmienię temat, że jak firma jest nowa, to że jest, że jest właśnie tak super, nie? Że to jest taki fajny, fajny moment do działania. Właśnie ja się na tym mocno przejechałem i nie tylko ja. Jak głównie w większości przypadków, jak dołączałem do firmy M L M, to często ta firma była nowa, nie? Czy nowa, albo dopiero tam zmieniała brand, trzeba było ją mocno promować, bo ona miała mało, było jeszcze mało osób i wiesz, to był taki efekt wow, że jesteśmy pierwsi, to podbijemy świat, nie? No niestety nie zawsze tak jest. Ja się na tym przejechałem trzy razy. Raz firma mi zbankrutowała, raz się wycofała z Europy, później też zbankrutowała. Tradycyjne firmy M L M tu mówię, nie, nie żadne tam skamy, które się yy, podszywają pod M L M, jak Dascoin i tak dalej, nie? Bo Dascoin to, jeśli słyszałeś o tej firmie, to nigdy nie był M L M, to od początku była piramida finansowa na przykład, nie? Chodzi mi o takie prawdziwe firmy M L M. Nie zawsze jak jest coś nowego, no to jest coś fajnego. Czekaj, coś tam jedzie, czy nie? Dobra, poczekamy chwilę i wyjedziemy, żeby się nie pierdolnąć czasami na live'ie. Ale dopiero było, nie? Nie zawsze jak jest firma nowa, to jest fajne. Właśnie mówię, na tym przyjechałem trzy razy. Raz mi firma miała długi w tym, w urzędzie skarbowym sobie narobili długów i przestali płacić prowizję. Polska firma i już nie ma chyba na rynku w ogóle, jest sprzedana, w ogóle nie istnieje. Jedna firma ze Stanów Zjednoczonych też się weszła do Europy, była nowa, super, podbijemy świat, wycofali się z Europy. I jeszcze coś takiego miałem w jakiejś firmie, ale teraz dobrze pamiętam. Jeszcze był, tylko teraz nie pamiętam, taka też była firma tradycyjna, gdzie właśnie ona była nowa i to nie wyszło. Też mieliśmy taką firmę ze Stanów Zjednoczonych kilka lat temu, też była nowa i na początku ją fajnie rozwinęliśmy, było super, ale się okazało tak do końca, że produkt nie był w takiej fajnej jakości, jaki powinien być, nie? I to nie były akurat suplementy, to akurat w, te, w tamtym przypadku to były y, takie usługi marketingowe, był hosting na strony internetowe, autorespondery, jakieś tam hostingi wideo i tak dalej. Na papierze było wszystko fajne, ale tak do końca im dłużej w tym, w tym byliśmy, to się okazywało, że jednak te usługi nie są takiej dobrej jakości. Jakby były dobrej jakości, to do dzisiaj miałbym fajny biznes z tego, nie? A teraz już tego biznesu już nie mam. Ta firma cały czas działa, ale ten biznes już praktycznie nie istnieje, nie? Tak naprawdę. Kurczę, kobieta stanęła, ma metr do... Sorry, że tak wtrącę, baba ma metr do tego.
do pasów, a stoi gdzieś tam na przejściu i chce się wtryniać między samochody. To jest dopiero logika. A wracając do tematu, gdyby tamtej firmy te usługi były dobrej jakości, to dzisiaj miałbym fajny pięciocyfrowy biznes minimum miesięcznie, nie? A to działało przez dwa trzy lata, były fajne pieniądze, pięciocyfrowe, w skali miesiąca i niestety padło, no bo ludzie zaczęli rezygnować. Ja sam się już wkurzałem, miałem dosyć, no nie mogłem tego promować już, nie? W pewnym momencie było mi głupio po prostu. I to właśnie, i takie zaczynanie od zera, co, co chwilę wchodzi coś nowego, masz tą nową biznes, ja się właśnie na tym przejechałem, nie? To zmienię temat, czemu z tym komplikowaniem, mi się teraz to przypomniało. To jest taki live bez skryptu dzisiaj na szybko, taka zapchaj dziura, można powiedzieć. Nie zawsze jest coś nowego, jest jakaś nowa firma wchodzi na rynek, to nie zawsze jest to dobre i fajne. Ja teraz o, o wiele bardziej wolę działać w firmach, bo się mówię, przejechałem chyba się trzy albo cztery razy, teraz nie, nie, nie pamiętam dokładnie, a na pewno były to trzy razy. Trzy razy, no już do trzech razy sztuka, jak to się mówi, nie? Już, już dosyć. Teraz wolę współpracować na przykład z firmą M L M, która ma ugruntowaną pozycję. Która już działa kilka lat, ma ugruntowaną pozycję, ma system, że nie musisz wszystkiego sam tworzyć, bo też nieraz miałem coś takiego, że dołączyliśmy do właśnie też do jakiejś tam firmy, jedną z tych chyba trzech to było i wszystko chcieliśmy tworzyć sami, od zera, nie? Jakieś systemy marketingowe, szkolenia, coś, naprawdę głowa taka, a niestety jak tworzysz te szkolenia, systemy marketingowe, to później testujesz i tak dalej, nie masz czasu na marketing. Ja siedziałem w tych systemach, tworzyłem coś, a nie miałem czasu na marketing, nie miałem czasu na promocję, nie? Czyli coś tam tworzysz, tworzysz szkolenia, a nie zarabiasz przez to, bo nie masz czasu, żeby to promować. To też było frustracja, wkurzenie i to na końcu tak szlag trafił, nie? Dlatego teraz, jeśli mam podjąć współpracę z firmą M L M, to ja osobiście, i to nie tylko ja, uwierz mi, tam nie jeden lider, lider się na tym przejechał, ja wolę działać z firmą, która jest ugruntowana, ma ugruntowaną pozycję i żeby w tym po prostu wytrwać, nie? Kilka, kilka porządnych lat, żeby wytrwać, to budować, nie rezygnować po miesiącu, jak jest jakiś tam kryzys, bo często też jakieś, bo zawsze, zawsze, przeważnie, jak zaczynasz działać z jakąś firmą M L M, po jakimś czasie może pojawić się jakiś tam kryzys, nie? W twoim biznesie, że zarobki spadną, że ludzie zaczną się wykruszać, właśnie ludzie jak myślą, nie? Jak jest mały kryzys, to zamiast przetrwać, działać dalej, albo jakoś zmienić jakąś metodę działania, coś w tym stylu, żeby działać dalej, a nie zmieniać firmy, nie? A ludzie często myślą, że zmienią firmę, będzie super i, i często sytuacja się powtarza, bo te kryzysy przychodzą często, nie? Zamiast, jak masz ten kryzys, przetrwaj go, jeśli masz dobrą firmę, nie? Przetrwaj go, przetrwaj go i działaj po prostu dalej, żeby go przejść, nie? Przeskoczyć. Czy ja dobrze skręciłem? Chyba. Nie? A nie od razu zmieniać firmę. Czyli z jednej strony ludzie, wiesz, komplikują ten biznes bardzo mocno, z drugiej strony, jeśli chodzi o współpracę z firmą, ja wolę już teraz działać z firmą, która jest ugruntowana, ma ugruntowaną pozycję, ma gotowe na przykład systemy działania, że ty wchodzisz i od razu możesz działać. O tym też mówiłem na moim ostatnim filmie wideo, mogę Ci link da, dam, właściwie jak się live skończy, to go przerobię opis i dam w opisie ten, ten, to wideo. Tak, to było ostatnie wideo, które nagrywałem, to, to nie było live wtedy.
Że jednak wolę działać z firmą, która ma ugruntowaną pozycję, gdzie mam gotowe systemy, gdzie muszę wszystkiego od zera tworzyć, po prostu wchodzę, mam plan działania i działam, nie? Żeby nie myśleć, że to tworzyć szkolenia, jakieś systemy od nowa, wszystko, żeby kombinować, po prostu wchodzisz i działasz i tyle, nie? I to jest też właśnie ten problem, jeśli chodzi o komplikowanie biznesu M L M, że ludzie właśnie komplikują też tą promocję tego biznesu. Kurczę, dzisiaj zobacz, poniedziałek, która jest godzina? Przed, po dwunastej, a już jaki ten, jaki ruch jest, kurde. Albo ludzie do kościoła poszli, czy co? Nie wiem, na mieście. Czyli żeby nie, wiesz, przez to ludzie też komplikują tą promocję biznesu, jakieś tam wymyślają różne pierdoły, albo robią sobie też reklamówkę z tego, ze swojego Facebooka. Czyli wiesz, z jednej strony lepiej współpracować z firmą, moim zdaniem już teraz, bo się przyjechałem trzy razy, która ma ugruntowaną pozycję, ma dobrą pozycję na rynku już, ma systemy. Z drugiej strony nie warto komplikować tej promocji na Facebooku na przykład. Teraz niedługo będę tworzyć taki planer działania do nas do Akademii. Też masz link w opisie do Akademii, musicie sobie zobaczyć, jak uda mi się tu stanąć. Będę robić planer taki, że jak siadasz po prostu do pracy, siadasz, żebyś jak, żebyś jak siadasz rano, tylko wjadę, żeby nie trzasnąć na, na wizji, jak siadasz rano na przykład do, do pracy, do działania, to wiesz od razu, co masz robić, nie? Żeby nie było tak, że chcesz pracować, a nie wiesz, co masz robić, nie? Żeby każdego dnia, żebyś miał konkretnie pokazane, co i jak działać. To wyrównam, bo krzywo wjechałem. Żebyś każdego dnia miał pokazane dokładnie na piśmie, nie? Zadania do wykonania. Dzisiaj robię, wstaję rano, robię to, to, to i to. I nic mi innego nie obchodzi, nie? Dobra. I to będziemy dawać u nas w Akademii i naszym partnerom biznesowym. Dobra, staniemy sobie, chyba jest ok. Tak, ludzie tu dziwnie stanęli z obu stron, widzę. Dobra, stoimy. Żeby, żeby nie komplikować tego działania, a żebyś miał po prostu pokazane każdego dnia, co konkretnie robisz. Wstaję rano, mam zadanie, zadanie, zadanie i to po prostu robisz. I każdego dnia. Systematycznie, bo bez systematyki nic nie zrobisz. Możesz mieć wiedzę, najlepsze wiedzę na świecie i tak dalej, też to pisałem dzisiaj na Facebooku. Możesz mieć wiedzę z całego świata, możesz za nią miliony płacić, ona nie jest nic nie warta, dopóki nie wykorzystujesz w praktyce, nie? Dobra, nie wiem, kończyć powoli, taki jest dzisiaj live na szybko, niedługo będę wracać też do live'ów takich bardziej codziennych. Czyli pamiętaj, nie komplikuj tego biznesu, działaj prostymi metodami na Facebooku, daj wpisy, dawaj tobie wartości, a wartość nie znaczy, że musisz dawać szkolenia. Komuś poprawisz humor, to już jest wartość, nie? Jakiś fajny tekst napiszesz z kawałem jakimś takim śmieszny, że komuś humor poprawisz, to już tej osobie dałeś wartość, nie? Z jednej strony, bądź to jest też pozytywne, dajesz sobie wartości z jednej strony, później, yy, nie wiem, opisujesz swoją historię, tak mówię na poprzednich filmach wideo, sprawdź sobie moje wszystkie live'y, na, na blogu mam wszystkie live'y, tam też mówiłem właśnie o tym, co publikować na Facebooku. Właśnie, sprawdź sobie te live'y, mam na blogu, Też masz link w opisie do bloga. To masz kategorię Facebook Live, to masz wszystkie live'y, na przykład o promocji na Facebooku, biznesu M L M. I tam masz pokazane, co pisać na przykład, jak pisać, żeby swoją historię opowiedzieć bez komplikowania. Takie proste rzeczy, by była twoja twarz widoczna, taki marketing prosty, nie? A jeszcze za kilka live'ów dojdziemy do tego, jak na przykład robić lejki sprzedażowe. O tym też będę dużo mówić, bo to jest fajne i też ważne, żeby na przykład łączyć ten marketing na Facebooku z lejkami sprzedażowymi, nie? Czyli nie komplikować, po co komplikować, nie ma sensu. Sprawdź sobie te live'y, poprzednie live'y na blogu moim, tam masz pokazane, jak, jak pisać na Facebooku, co pisać, jak docierać do, do nowych osób. I właśnie pamiętaj, jeśli współpracujesz z jakąś firmą M L M, też warto, żeby ona miała jakieś systemy działania gotowe, które Ci pomogą w pracy i żeby miały już tą pozycję ugruntowaną. Bo ja się przejechałem trzy razy albo cztery, teraz już na szybko nie pamiętam, ale na pewno trzy razy, nie? I za każdym razem zacząłem od zera. Tu coś zbudowałeś, szlak trafił, nie z naszej winy, tylko z winy firmy, bo albo ci się jakieś długi narobili, albo się zwinęli z Europy, albo produkty się okazały zbyt niskiej jakości, czyli trzy błędy firmy były. Też nasze zresztą wybraliśmy, nie? Ale też wiesz, jak się wchodzi nowa firma na rynek, to też często myślisz, że o, będziesz tym pierwszym, nie? Czasami tak działa, czasami tak jest, ale w większości przypadków niestety to, to jest klapa, może z tego wyjść, nie? Ja się przejechałem trzy razy, nie jeden lider się na tym przejechał, dlatego wolę mieć ugruntowaną firmę, która ma jakiś system wsparcia dla Ciebie, że od razu działasz. Jeśli Twoja firma nie ma systemu wsparcia, sprawdź naszą Akademię Marketingu, tam masz, też będziesz mieć ten planer tam dostępny, konkretne szkolenia, gotowe materiały i tak dalej, nie? Też masz link na moim blogu, możesz tam się zapisać na listę, pobrać sobie próbne materiały. Link jest też yy, w opisie, nie? Tutaj. To na bloga wejdziesz mojego, to, to znajdziesz bez problemu, nie? Właśnie nie komplikować i współpracować z firmą, która ma jakąś fajną, sprawdzoną pozycję, nie? Pozycję ugruntowaną, systemy wsparcia i tak dalej, nie? Ok, to na tyle. Sprawdź sobie mojego bloga, tam masz wszystkie live'y i akademię i też nasz ostatni film, który mówiłem o tym, że właśnie warto współpracować z taką firmą, która ma jakąś ugruntowaną pozycję. I dobra, i będziemy kończyć, tylko trzeba to wyłączymy live'a i widzimy się, nie wiem czy jutro, bo kończę jeden produkt, ale niedługo zaczynamy też codzienne live'y na temat też Facebooka i lejków sprzedażowych, kampanii e-mail. A przy okazji u nas w Akademii też masz gotowe kampanie e-mail, gotowe lejki sprzedażowe, także sprawdź sobie bloga, na blogu wszystko znajdziesz, nie? Link jest w opisie i widzimy się za kilka dni chyba w kolejnym live'ie, nie? To cześć, teraz trzeba jakoś to wyłączyć. No jeszcze jestem? Nie? Nie.